Witam wszystkie osoby urodzone pod znakiem wodnika. Robimy czytanie tygodniowe dla wszystkich wodników na tydzień od dwudziestego czwartego do trzydziestego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Ja karty wcześniej przygotowałam, ale jeszcze raz je przetasuję. I patrzymy, co w tygodniu od dwudziestego czwartego do trzydziestego maja idzie do wszystkich wodników. Co przychodzi i co odchodzi ewentualnie dla naszych wodników. I patrzymy. Kochankowie, ósemka pentakli, sąd i król mieczy. No, kochane wodniki, widzę, że w przyszłym tygodniu będą, e, ważyły się jakieś decyzje, jakieś sprawy będą dobiegały końca. E, napracujecie się w przyszłym tygodniu, e, ale te, mm, ta praca przyniesie Wam efekty. Ona przyniesie Wam, e, po prostu jakieś, e, wymierne wyniki. Mm, s-, stoicie przed jakimś wyborem. E, widzę, że może to być dla niektórych osób wybór, e, pomiędzy partnerami, osobami. Może się zdarzyć, że dokonujecie jakiegoś wyboru, y, z kim być. Może macie jakieś dwie opcje. M-, ten wybór może również dotyczyć pracy. E, może dotyczyć na przykład, e, spraw, e, finansowych. Może macie dwie możliwości pójścia w jakieś, e, dwa intratne przedsięwzięcia, które i jedno, i drugie wygo-, wygląda korzystnie. Ważne, żebyście w przyszłym tygodniu dokonywały, mm, drogie wodniki, tego wyboru, mm, w zgodzie ze swoim wnętrzem. E, ponieważ ten wybór może przynieść Wam no, takie ostateczne rozwiązanie, czyli rozliczyć Was. Jeżeli dokonacie zbyt pochopnie tego wyboru albo w ogóle nie będziecie chcieli podjąć żadnej decyzji, to i tak, y, karty mówią, że zostaniecie rozliczeni z tego. Rozliczeni, czyli i tak zostaniecie zmuszeni albo do dokonania wyboru, albo do poniesienia konsekwencji braku wyboru, bo i tak może być. Czyli jeśli to chodzi o pracę, e, to, y, karty sugerują, byście Stanowczo, w zgodzie ze swoim wnętrzem, ale również kierując się logiką, kierując się rozumem, podejmowali te decyzje, ponieważ one no, pomogą Wam albo y, zakończyć pewien etap, albo rozwiązać pewną sytuację. Y, na pewno będziecie y, zobligowani do poniesienia konsekwencji tych działań lub zaniechania. Wygląda na to, że jeśli podejmiecie te decyzje, czy to w relacjach, czy to czy w kwestiach zawodowych, to będziecie musieli trochę popracować, może nawet trochę to jest małe słowo, napracować się, ale ta praca będzie się opłaciła. Ta praca przyniesie Wam wymierne korzyści. Ważne, żebyście w przyszłym tygodniu decydowali, jakby to Wam e, określić, w zgodzie z przepisami, w zgodzie z literą prawa, trzymali się takich wytycznych, no nie bujali zbytnio w obłokach przy podejmowaniu decyzji. O to bym chciała zaznaczyć. Dlaczego? Dlatego, że e, jeśli chodzi o kwestie e, zawodowe, to idą do Was sprawy, które mają szansę e, powodzenia na tyle, że na przykład ktoś podpisze z Wami kontrakt, albo ktoś podpisze z Wami nową umowę o pracę. Więc gra jest warta świeczki. Natomiast jeśli chodzi o relacje międzyludzkie, jeśli chodzi o relacje miłosne, to to, że Wy się napracujecie, że podejmiecie jakąś decyzję i napracujecie się przy tej relacji, to w wyniku tego macie szansę na trwały, usankcjonowany związek. Z przełożenia jest tutaj karta kapłana. Kapłan to hierarchia, kapłan to struktura, kapłan to y, normy, stabilizacja. Hmm. No takie, takie rzeczy, które są stabilne, nienaruszalne, może tak. I czy to w relacjach, czy w finansach, czy w, w jakichś kwestiach zawodowych właśnie, y, na pewno będzie to y, nagrodzone, że tak powiem, albo usankcjonowane. O. Więc warto podejmować się i działań, i pracy, podejmować decyzje, rozważnie podejmować te decyzje, nie pochopnie, bo one naprawdę będą e, rozliczone. To jak wy to zrobicie, jak wy y, zadziałacie, będzie miało znaczenie. To nie będzie bez znaczenia, w jaki sposób wy się zachowacie, czy mm, bardzo pochopnie, czy na przykład nieodpowiedzialnie. Kochani moi, mam jeszcze karty anielskie dla Was. Jedną kartę chciałabym poprosić dla wszystkich osób spod znaku wodnika. Jeżeli macie jakieś pytanie, to karty wskażą Wam odpowiedź. Ta karta, która wyjdzie z tasowania. Ewentualnie poproszę o jedną kartę, radę bądź wskazówkę dla wszystkich osób spod znaku wodnika na tydzień od dwudziestego czwartego do trzydziestego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Bardzo proszę. Jedną kartę dla wodników. I patrzymy, co mają anioły dla wodników. Zaczekaj. O proszę, zaczekaj. Czyli nie spiesz się. Tutaj król mieczy podejmuje spokojnie decyzję, na chłodno, yy, skalkulowane. Te decyzje nie mogą być podjęte na łapu capu. Karta mówi: zaczekaj. Twoja sytuacja wymagać będzie wykazania się cierpliwością. Anioły nie mówią nie, ale jeszcze nie. Jeszcze chwilka, jeszcze trzeba się napracować. Czasami niebiosa potrzebują nieco więcej czasu, by umieścić wszystkie elementy większego planu na idealnym dla ciebie miejscu. To, o co pytasz, ma wpływ na życie innych osób. Dokonywanie wyborów zawsze nie dotyczy tylko nas. Niezbędne są dodatkowe przygotowania w celu zapewnienia, że gdy dana sytuacja rzeczywiście zajdzie, zostaną uwzględnione potrzeby wszystkich zaangażowanych w nią osób. Bądź cierpliwy, dzięki czemu wszystkie osoby otrzymają to, co powinny. Tak, karta karmy mówi o tym. Będziecie rozliczeni z tego, jak podejmiecie te decyzje, w jaki sposób. Także zaczekajcie, nie na łapu capu, zastanówcie się. Wszystko będzie dobrze, wszystko pójdzie po waszej myśli, umowy przyjdą do was, e, spełnienie, e, satysfakcja, ale na spokojnie, z rozwagą, w zgodzie ze swoim wnętrzem, popracujcie jeszcze. Pamiętajcie, że karta karmy e, rozlicza was i również ważcie te decyzje, bo nie tylko one mogą was dotyczyć, ale również innych. No jeśli wchodzimy w jakąś relację czy spółkę, zawsze to dotyczy więcej osób niż jednej, także warto zaczekać, przemyśleć wszystkie za i przeciw. Dobrego tygodnia, wodniki.